Cześć moi drodzy! Jest koniec miesiąca, więc to oznacza, że Agusiak przychodzi z denkiem. W tym miesiącu będą dwa denka, będzie denko kolorówkowe i denko pielęgnacyjne. W tym filmiku pokażę Wam rzeczy z kolorówki, jakie zużyłam, a jutro wieczorem będziecie mogli obejrzeć właśnie filmik z pielęgnacją, więc już Was na niego zapraszam. A tymczasem przechodzę do rzeczy właśnie makijażowych, które zużyłam i znowu mam je w takim opakowanku. Nie jest tego zbyt dużo, ale mam nadzieję, że obejrzycie filmik z przyjemnością, więc zapraszam do oglądania dalej. Zaczynam od dwóch gąbeczek do makijażu. Wyrzucam moją gąbkę Real Techniques, ponieważ kupiłam sobie nową i po prostu ta już jest troszeczkę wysłużona. Używałam jej cztery miesiące. Uważam, że to jest taki średni czas jak na gąbkę, ale chyba niezły jak na taką mięciutką, bo ona rzeczywiście była bardzo miękka i widziałam różnicę między taką gąbką a taką. Tutaj nawet jak... Yy, czy to jest mokra, to jest co innego. Jednak to nie jest zmoczone, ale ta była o wiele, wiele twardsza i jak się nią nakładało podkład, to ona się tak od skóry odbijała po prostu jak piłeczka. I nie była to najprzyjemniejsza aplikacja. To jest gąbeczka z firmy SYIS. Co prawda ja byłam z niej zadowolona, kiedy nie miałam tej, ale jak poznałam Real Techniques, to stwierdzam, że to jest o wiele lepsza gąbka. Kiedyś w przyszłości chcę wypróbować oryginalnego Beauty Blendera. Nie wiem, kiedy będzie mi to dane, ale jeżeli jest jeszcze lepszy niż Real Techniques, to no pewnie się przerzucę. Ale jeżeli chodzi o gąbkę SYIS, to ja jej nie polecam i nie polecam tych tanich gąbek, bo one są rzeczywiście o wiele twardsze niż przynajmniej ta Real Techniques, a pewnie jeszcze bardziej twarde niż oryginalny Beauty Blender. Kolejne rzeczy to jest dużo eyelinerów, ponieważ eyelinery to są rzeczy, których ja nigdy nie wykańczam. Ja zawsze je napocznę, one mi e, służą, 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 ale wysy- wysychają po prostu i głównie dlatego je wyrzucam. Pierwszy z nich to jest wodoodporny eyeliner z firmy Wibo. Tutaj już się wszystko pościerało i wiem, że teraz opakowanie jest nieco inne. Bardzo dobry eyeliner, bardzo ładnie się nakłada kreskę nim. Pędzelek ma wąski, naprawdę precyzyjny. Dosyć szybko zastyga, czy jest wodoodporny, to bym nie powiedziała, ale ma fajną formułę i mi się na przykład taka kreska podoba, ponieważ jest taka dosyć matowa i naprawdę można ładną kreskę nim namalować. Drugi eyeliner to też jest z firmy Wibo, ale z serii Lovely i to jest Glossy i on jest straszny, więc jeżeli teraz będziecie kupować w Rossmannie jakieś eyelinery, to uważajcie na ten Glossy, bo on jest straszny. Ja go kupiłam w sumie niedawno, bo go kupiłam chyba w listopadzie na tej wyprzedaży poprzedniej jeden plus jeden i on jest straszny, ma taką straszną formułę. On ma niby być błyszczący na oku i coś tam niby jest, ale bardzo szybko pęka na tym oku. Ciężko jest namalować nim kreseczkę, ponieważ on szybko zastyga i naprawdę, mimo że ja umiem naprawdę ładną kreskę zrobić na oku, to nim to jest prawie że niemożliwe. Ja prawie nigdy nie byłam zadowolona z kreski malowanej tym eyelinerem, więc absolutnie nie polecam. Kupcie lepiej ten normalny Wibo, bo naprawdę ten jest do niczego. I ostatni to jest Aden Cosmetics. To jest taki niby hipoalergiczny również eyeliner.
On ma bardzo cieniutki pędzelek, nawet nie wiem, czy e, będziecie widzieć, ale jest bardzo, bardzo cieniusi. I mi to się bardzo podobało, ale on jak, troszkę jakby mnie szczypał, jak sobie właśnie robiłam przy rzęsach linię, to jakby mnie lekko szczypała, oczywiście to potem mijało, ale też on całkiem mocno pękał, więc też nie był jakiś super. Następna rzecz do oczu to jest Extreme Lashes z Wibo, kolejny tusz z tej serii, jaki zużyłam. Już pokazywałam Wam chyba kilka miesięcy temu właśnie takie samo opakowanie. Zużyłam kolejny, to jest bardzo fajny tusz. Ma według mnie bardzo ładną szczoteczkę, fajną szczoteczkę, która bardzo przyjemnie wyczesuje rzęsy, łapie je i rozdziela. Więc y, ja mogę ten tusz polecić, on pewnie będzie kosztował około cztery pięć złotych, więc jeżeli jesteście nim zainteresowani, no to ja mogę Wam osobiście polecić. Kolejna rzecz to jest Wibo, znów Wibo, to jest puder, ale teraz wiem, że są inne te pudry, one się jakoś tam nazywają Silkware czy coś takiego. Nie wiem, czy to jest to samo, ale jeżeli to jest to samo, to raczej bym nie polecała. Pamiętam, że to jest numer zero pięć, bo to mi się już wszystko starło. To był numer zero pięć i on wcale nie był taki bardzo ciemny, to był taki, powiedziałabym, że w miarę naturalny kolor. Tutaj jeszcze mam oczywiście na obrzeżach jakieś tam resztki, ale tyle. Używałam go na wyjazdach i na wyjazdach był ok, ale jeżeli chodzi o jakieś używanie na co dzień, czy jakiś efekt super matujący, no to nie. I raczej do takiego pudru bym nie wróciła. Kolejna rzecz to jest pomadka z Sylveco, odżywcza pomadka z peelingiem. To jest produkt, o którym Wam wspominałam jakiś czas temu, kiedy pokazywałam haul, ponieważ kupiłam tę pomadkę jeszcze raz. Świetna, bardzo ładnie właśnie nawilża usta, lekko peelinguje, ma bardzo przyjemny smak, taki słodki, lekko kakaowy i jak za dziesięć złotych jest naprawdę rewelacyjna. Jak ja do pomadek do ust i w ogóle do jakichś takich rzeczy pielęgnacyjnych nie wracam, to akurat do tego to była czysta przyjemność. I kolejny balsam do ust to jest Balmi, tutaj też go już całkiem nieźle wykończyłam, już mi po prostu się otwierał w torebce, bo po prostu ten gwint jest taki już rozhuśtany. Ja miałam zapach, czy tam smak chyba truskawkowy. Tyłka nie urywał, jeżeli chodzi o smak, ale sam produkt był bardzo przyjemny. Mi się bardzo podobała ta taka stożkowa, e, kształt stożkowy, bo bardzo przyjemnie się tego używało na ustach. I gdyby to nie było takie drogie, to chętnie bym do tego wróciła. I w ogóle to zwraca uwagę, bo mój Wojtek zawsze, jak to widział u mnie gdzieś tam, <laughs> to pytał się co to. I tak się chyba pytał z dziesięć razy, aż w końcu zajarzył, że to jest balsam do ust. Więc e, ja bym sobie chętnie kupiła coś takiego, gdyby było w jakiejś takiej większej promocji minus pięćdziesiąt, to za dziesięć złotych bym kupiła, ale za dwadzieścia to jednak troszkę się nie opłaca. No ale naprawdę przyjemny balsam jest ok.
Kolejna rzecz to jest kredka z Catrice. Ta, którą ostatnio robiłam brwi sobie. Ona jest już taka malutka, że już chyba nie ma sensu jej temperować, zwłaszcza że kupiłam sobie nową. Bardzo mi dobrze służyła, ma świetny kolor według mnie, dla mnie, ponieważ jest taka no nie do końca chłodna i to mi bardzo odpowiadało. Fajnie się trzyma, na początku troszkę narzekałam na jej trwałość, ale potem się przyzwyczaiłam i troszkę chyba mi się wydaje, że jak się stemperowała, to już była mniej woskowa i naprawdę jest super, więc jeżeli macie Catrice w Rossmannie, bo wiem, że są w niektórych takich bardzo dużych Rossmannach Catrice, no to sobie kupcie, bo ona będzie kosztować chyba pięć złotych, a jest naprawdę super. Kolejna rzecz z Catrice to jest podkład All Matte Plus zero dziesięć Light Beige. Macie jego, tak, macie jego test na moim kanale. Bardzo przyjemny, całkiem niedrogi. Trzymał się bardzo długo, krył całkiem nieźle, więc moim zdaniem bardzo fajny, tylko że po prostu moim zdaniem nie jest matujący. Chociaż jeżeli macie skóry suche i normalne, to pewnie dla Was będzie lekko matujący, ale naprawdę był przyjemny i ym, gdybym nie miała teraz dużo podkładów, to bardzo możliwe, żebym do niego wróciła. I ostatni produkt, jaki chcę Wam pokazać, to jest cień. Tutaj nic nie zobaczycie, dlatego że po prostu mi mój kot go zrzucił i oczywiście, jak się łatwo domyślić, cień mi się rozsypał. To był kaszmir z firmy Paese w numerze sześćset sześćdziesiąt siedem. To był taki zwykły beżowy cień. Co prawda nie jakiś rewelacyjny. Używałam go na co dzień, bo po prostu fajnie wyrównywał w miarę tę powiekę, ale jeżeli chodzi o jakąś jakość, to powiem Wam, że cienie Paese są bardzo słabe, bo miałam przyjemność albo nieprzyjemność używania kilku i według mnie są bardzo średnie. No i to jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć w tym makijażowym denku. Oczywiście podzielcie się swoją opinią, jeżeli używaliście tych produktów. No i co? Do jutra. Pa, pa!